Czy wiecie, że w Stalowej Woli rośnie najwyższa biała topola w Polsce? Ma 180 lat, 41,5 metra wysokości i należy do czterech najgrubszych topól białych w Polsce. O topoli rozmawiam z miłośniczką przyrody, panią Elą. Pani Elu, skąd taka okazała topola tutaj na Stalowowolskich Błoniach?
Jest okazała, bo ma już swoje lata. Prawdopodobnie 180, a może nawet trochę więcej.
Nazywa się Pławianka. Dlaczego?
Nazywa się Pławianka, bo wykiełkowała, wyrosła właśnie blisko Pława. Tutaj się pasły krowy pławskie, byki, owce, konie też.
Nasza topola została wpisana do rejestru pomników przyrody ożywionej.
Tak, jest opisana, wpisana, jest taka strona, którą prowadzi Ministerstwo Ochrony Środowiska i Klimatu. To jest Centralny Rejestr Form Ochrony Przyrody. Tam są wszystkie ochrony przyrody. I Natura 2000, no i właśnie i pomniki przyrody. Wszystko to, co jest chronione prawem.
Czyli przejeżdżając przez Stalowowolskie Błonia rowerem albo spacerując, warto po prostu podejść do tego okazałego drzewa i podziwiać najwyższą, najpiękniejszą topolę w Polsce.
Tak, może jest ładna, naprawdę, jako drzewo liściaste i to topola w tym wieku, już takim, no można powiedzieć, podeszłym wieku, to ona wygląda świetnie, dobrze się trzyma, ale dlatego, że ma świetne warunki. Topole bardzo lubią światło.
Czy Stalowa Wola może być dumna, że ma taką topolę?
No oczywiście, ja na przykład jestem bardzo dumna.
Miłośników przyrody i nie tylko, odwiedzających Stalowowolskie Błonia zachęcamy do odwiedzenia naszej topoli. To atrakcja turystyczna i wizytówka miasta.